Przekminiłam tego wcześniej, że leciała muzyka w radiu, więc nagrywam to jeszcze raz. Jesteśmy pod mechanikiem, Damian poszedł sobie wziąć okulary z drugiego samochodu i nie wiem, gdzie on jest teraz. Ja jestem w pracy, siedzę na laptopie jeszcze do 12, jest 9:35. Nie nagrałam już, jak się dopakowaliśmy, bo mieliśmy tyle rzeczy na głowie, że no way, żebym w ogóle pamiętała i żebym to jakoś w ogóle miała na to, żeby gadać. Także jedziemy teraz wymienić samochód, przesiadamy się z tego na inny samochód i ruszamy w trasę i ja jeszcze do 12 siedzę tutaj, na laptopie. Niestety. Siemano, siemano, jesteśmy na trasie. Minęliśmy już Skarżysko, lecimy na Warszawę. Trochę może mnie być nie słychać, bo mamy rozkładany dach i nie do końca się domyka, więc trochę głośno.
Nie, dach się domyka, uszczelek nie ma. Jeszcze, jeszcze.
No nie ma uszczelek i trochę głośno, ale nic się nie dzieje. I co? Jedziemy w pewne fajne miejsce. Potem na Białystok, no i tam na naszą końcowy cel podróży. Tak. Jeszcze na Maka po drodze. W sensie. <laughs> Nie przyspieszaj. Wpakowaliśmy się. Tracimy ostrość. Wpakowaliśmy się w taką drogę, która jest po prostu tragiczna. Najpierw była kostka, przejechaliśmy przez Knyszyn i teraz jedziemy jakąś drogą, która jest po prostu masakra i jeszcze do tego jest pełnia księżyca i to w baranie. Ja jestem baranem, Damian. Masakra.
Ty baranie.
Taka droga na Podlasie.
Knyszyn.
Knyszyn, I love Knyszyn. Masakracja. Mater Dei, jedziemy i to jedziemy bez dachu. W pełni księżyca. Gdzieś tam, na Podlasiu. <laughs> Ciebie też nie widać. W ogóle nie ma ostrości, nie łapie. Za nami jedzie, dobra. Siemano, siemaneczko, dojechaliśmy na miejsce. Niestety nie udało nam się nagrać wczorajszego dnia, ani w sumie przedwczorajszego, kiedy tu dojechaliśmy, bo niestety zajęło nam to tyle czasu i ta droga była tak długa i tak męcząca, że <laughs> już daliśmy sobie spokój. Wczoraj mieliśmy dzień do chillowania. Cały dzień w sumie leżeliśmy i w zasadzie nic ciekawego nie robiliśmy, także dzisiaj nagrywamy vloga, jest godzina 16, jesteśmy gdzie? Na Podlasiu! Woo!
Zaskoczyłaś mnie tym.
No, ale wracając do całej puenty, będziemy testować zaraz żarcie z Biedronki.
Ale jak to nic nie robiliśmy? Ty robiłaś. Spałaś do 15. <laughs>
Nikt nie musiał wiedzieć, po co tu przyjechaliśmy, żeby odpocząć. Domek jest mega, zaraz Wam go pokażę. Zrobimy sobie szybki home tour, a potem weźmiemy się i będziemy testować gotowce z Biedry, bo nie mieliśmy ochoty na to, żeby gotować, ani żeby... Nawet byśmy nie pojechali nigdzie nic tu zjeść, bo tu nic nie ma, jesteśmy totalnie w lesie. I jedyne, co nam zostało, to gotowce, ale wzięliśmy w miarę zdrową opcję z tego, co ja widziałam. I nagramy Wam naszą reakcję, czy było dobre, czy nie było dobre. Tak jak jest, tak Wam pokazuję. Tutaj mamy kominek, z którego nie korzystaliśmy i raczej nie mamy zamiaru go w ogóle odpalać. I tutaj proszę bardzo, ciągną się kabelki, <laughs> ponieważ Damian sobie cały dzień coś ogląda. Tutaj mamy kuchnię, mamy małą lodóweczkę, mamy tu praleczkę i mamy płytę indukcyjną na dwa miejsca. <laughs> No i mamy stolik, gdzie oczywiście jest masa rzeczy. No ale taki widoczek, proszę bardzo. Tak to właśnie wygląda. Jest po 16, więc już słoneczko powoli zachodzi. Mogę to trochę zmniejszyć, nie mogę. No. Ale generalnie jesteśmy w lesie. Chillujemy sobie. Na górze mamy jeszcze wyro, zaraz wam to pokażę. Tu jest jeszcze łazienka i schodki do góry. Także spędzamy sobie po prostu chillowo ten czas. Wchodzę sobie na górę. I tak wygląda nasze pięterko. Tu mamy wyro, chillernię. No i to robi wrażenie. <laughs> Dwa piętra w szybie przeszklone. Także można sobie chillować. Jeszcze jest taka jesienna aura za oknem. A tu jest Damian. <laughs> Jaki ładny pyszczek. <laughs> To jest w ogóle super. Jest możliwość, żeby przyjechać tutaj z dzieckiem. Są różne zabawki, jest misio, są jakieś gry, książeczki, mega fajnie. Franek Sinatra. Słuchaliśmy <laughs> przez 2 dni. Super, w ogóle mega klimat to robi. Polecam. <laughs> Graliśmy sobie w tysiąca, Damian mnie uczył grać i niestety ze mną wygrał, ale byłam bardzo blisko, jak widać. <laughs> No i tak to wygląda. Mamy tutaj jeszcze książki. Proszę bardzo. Dana Browna, Cobena, czyli kryminałki. Jest książka do jogi. Jakieś asany, pewnie nie asany. No i mamy jeszcze Monopoly. Także mega, można coś sobie znaleźć dla siebie i coś sobie podziałać. Jest też domino. Graliśmy sobie też ostatnio i słuchaliśmy Franka Sinatry, także o, a tu jesteśmy. <laughs> Jak mam być szczera, to tęsknimy już za streamowaniem i za robieniem czegoś na kompie, graniem czy cokolwiek, ale dobra. Przyjechaliśmy tu odpocząć, bo w zasadzie cały czas coś robimy, cały czas jesteśmy w biegu, więc teraz sobie tutaj chillujemy. Ale jutro już wracamy, także... <laughs> Pokaż się w tym.
Nie, wstydzę się.
Nie? Dobra.
Możesz wziąć kamerkę i mnie tak pokazać. Tak, spokojnie.
To zaraz cię pokażę. Mamy do jedzenia coś takiego i coś takiego. I to są gotowe dania i to jest tikka masala i butter chicken. I będziemy to testować, czy to jest dobre. Mam nadzieję, że to jest dobre, bo jestem głodna. To nawet pyszne.pl nie działa. <laughs> Jak mielibyśmy coś zjeść, to nie wiem, chyba by trzeba było, nie wiem, pod Białystok jechać, żeby coś zjeść. Także to nam <laughs> musi na dzisiaj wystarczyć. No i co? Testujemy. Ty, które chcesz zjeść?
Ja sobie wziąłem to chyba?
Ja chyba wzięłam butter chicken, a ty brałeś tego, ale to, które ci... Wiesz co, nie wiem. Jedno jest... Oba są w sosie pomidorowym, oba są z ryżem, tylko tu jest jeszcze ryż dziki. To chcesz tego?
Tak, chyba.
Dobra.
Nie wiem, zobaczymy, to najwyżej sobie pół na pół zjemy.
Dobra, o, to zjemy pół na pół. To jest słuszne. <laughs> Tu cię mam. <laughs> Dobra, bo to się chyba robi w mikrofali, nie? Tak, na 4 minuty do mikrofali. I to w tym pudełku w ogóle się je. No może nie wygląda jakoś pierwszej świeżości, jakości, ale no... Dużo ryżu. Żeby mięsa też było dużo. To to jest to, a to jest butter chicken. I on jest bardziej taki kremowy, gęsty, wydaje mi się, niż ten pierwszy.
Ale gorąco w tym. Jak ty możesz w tym siedzieć?
No bo właśnie to chodzi, żeby było ciepło mi w uszy, bo mi zawsze jest zimno w uszy. Patrzcie w ogóle, jaki mam zajebisty t-shirt z Primarka. Polecam. Atomówki! Mam to odkryć? <laughs> Czy nie mam tego odkryć?
Co?
Zdejmij.
Tak, no to tekturowe to zdejmij to opakowanie.
I nakłuj folię. Czy ja mam to nakłuć? Ono tu.
Widelcem.
<laughs> Dobra, dobra.
No bo nożem.
Bardzo mam to nakłuć?
No tak pewnie, żeby powietrze po prostu uciekało. Żeby nie strzeliło. Ryż pewnie też.
No pewnie też, no. Czuję się jak taki seryjny morderca, zabijam i nikt mnie nie osądzi. Ale ładnie pachnie. Jak to super pachnie, Damian. Dobra, ponakłuwałam. Na pewno, żebym tego nie spaprała. Zdejmij banderolę i nakłuj folię. 650. Tu mamy w ogóle ukrytą mikrofalę. 650 to ile to tu będzie? Na 4 minuty. To tyle, tak?
Czekaj. No tu, nie wiem. Będzie mucha chyba weź. Najwyżej się weźmie na ten. No dłużej. Później a będzie niedogotowane.
No dobra, to wkładamy.
Gdzie tam z mikrofali żarcie.
Ale patrz, jak ładnie pachnie.
No tak, sos jakiś.
Ładnie pachnie.
Wiesz, że to wybredny bardzo jest.
Dobra. Przyjdę do Was już z gotowym. Wielki test smaku. Damian ma butter chicken, a ja mam coś tam innego. Z dzikim ryżem. Takie. Co?
W sumie tak papka wygląda.
Jak to nie wygląda jak wyżygane, ale dobre.
Jakimś włosem. Dobra. Smaczne.
No. Pokaż twoje. Moje chyba takie bardziej słodko-kwaśne.
Tylko są jakieś...
To nie jest włos, tylko to są takie albo z gdzieś sosu, albo coś. To nie może być włos, no gdzie by włos był?
To też jest dobre. No ten ryż taki dziwny.
U ciebie jakoś dużo masła. To jest taka tłuszczutka.
No dobre. Mogliśmy więcej tego kupić.
Dobra. Mogliśmy więcej kupić. <laughs> Człowiek się uczy na błędach.
Robimy przegląd rzeczy z Primarka. Jako że wyjechaliśmy specjalnie wcześniej, żeby zrobić sobie jeszcze zakupki, to chciałabym się z wami pochwalić, co jest obecnie w Primarku. My byliśmy w Primarku w Warszawie, w galerii Młociny, Młociny? Młociny czy Mołocin?
Mało ci chyba.
<laughs> Mołociny chyba. <clears throat> Mamy masę rzeczy i zacznę od tego, że ta koszulka jest z Primarka. Ona jest super długa, no to jest piżamka do spania, także jest jak sukienka. I jest mega cute, bo ma atomówki. Cały dzień w niej chodzę, musiałam ją już rozpakować. <clears throat> Drugą rzeczą są kapcioszki, czyli najmodniejsze buty chyba tego sezonu, bo widziałam je wszędzie na TikToku i dużo dziewczyn robiło z nimi stylizację, także ja też mam. Dalej mam kurtałę ze Stitcha, niebieską. I ona wygląda tak. No przynajmniej się spodobała. Widziałam ją na filmikach w ogóle na TikToku tak samo z rzeczami, które obecnie są w Primarku. I jest już moja, także w tym roku będę miała niebieską kurteczkę. I raczej będę ją miała na dłużej, bo ja to jak kupuję kurtkę, to naprawdę raz na ruski rok, dlatego się cieszę, że ją mam, bo <clears throat> będę w niej chodzić na pewno przez najbliższe kilka lat, do momentu, aż coś się z nią naprawdę złego stanie. Dobra, dalej mamy klapki, ale to są klapki, które Damian kupił dla swojego taty i są one czerwone, czerwono-czarne, z Chicago Bulls. Ładne, bardzo ładne. To też jest viral z TikToka i to są ocieplane leginsy. Czajcie to, ocieplane leginsy, to jest hit, to jest misiu w środku. I ja sobie to założę. Szkoda, że nie było innego koloru, bo chciałam ogólnie takie jasno-szare, białe albo czarne, ale z czarnych nie było na mnie rozmiaru. Tych jasnych w ogóle nie było, były zielone, takie szaro-niebieskie bym nazwała. I jakieś też kolorowe bardziej, niebieskie chyba były. <clears throat> Ale teraz się cieszę, że wam to pokazuję, bo ja to zaraz rozpakuję i będę to przymierzać, bo jeszcze tego nie ruszałam. Dalej. Mam takie skarpetki, kolejne, mięciutkie, takie za kostkę, na pewno nawet wyżej. W dwóch kolorach, też mega mięciusie. Kolejne skarpetki mam, taki pięciopak skarpetek, bardzo ładne kolory. To są skarpetki dla mojej mamy, <laughs> bo akurat ostatnio mówiła, że potrzebuję skarpetek, a że byłam w Primarku, to wzięłam jej 5 takich.
To są skarpetki Damiana, <laughs> bo kot też ciągle chodzi w takich skarpetkach tych białych, to nawet się już doprać nie da. I będzie miał świeżutkie nowe. To też jest pięciopak chyba. No. Pięciopak. Kolejne skarpetki, jak już lecimy skarpetkami, to już dokończmy skarpetki. Mam skarpetki z Bambi! <laughs> Kocham Bambi. To jest trójpak. Mam dresy z Bambi, mam bluzę z Bambi, mam kubek z Bambi. I fun fact jest taki, że w życiu nie widziałam filmu, ale mam <laughs> dużo gadżetów i podoba mi się w ogóle cała ta stylowa z Bambi, tylko że w Primarku w ogóle rzeczy takie jak piżamki z Bambi były w takim bladozielonym kolorze. To nie jest mój kolor. Ja będę w takim kolorze strasznie blado, także tego nie brałam, chociaż przymierzyłam jedną rzecz, ale to totalnie do mnie nie pasuje, więc mam atomówki. Dalej, mam taki topik do spania. W sumie można by go nawet jakoś wystylizować, jakby było lato, ale już nie jest lato, jest jesień, będę miała go do spania. I mam taki sam teraz na sobie w kolorze takim, taki urywek wam pokażę, w takim różowym, jasnym kolorze. A ten jest czarny w kropeczki i to, co jest super w tym topiku, to jest to, że ma taką fajną podszewkę i przez to bardziej nam trzyma ten biust. Ma regulowane ramionczka, no hit. Mega mi wpadły w oko te topiki, wzięłam sobie dwa, są bardzo wygodne, jak będę w Primarku, to na <laughs> pewno sobie jeszcze wezmę. Jak będą jakieś inne kolory, bo chyba jak byłam, to nie było innych. I dalej mamy ostatnie dwie rzeczy. Jeszcze mam jedną parę skarpetek, w których chodziłam, więc ich nie pokażę. Takie różowe z kotkiem, też takie ciepłe milusie. A to są jeszcze koszulki, które są dla Damiana. Jedna jest taka Coca-Cola Racing. Ach. Wypatrzyłam tą koszulkę, mega mi się spodobała. Stwierdziłam, że musi Damian ją przymierzyć. Przymierzył, fajna, bierzemy. Myślę, że super wygląda. Mi się mega podoba. Ta jest jeszcze lepsza, bo ta jest z Dragon Balla i ma takiego wielkiego smoka z tej strony, a to jest tył. Z chińskim znaczkiem i też ze smokiem. No mega. Mega. Odnośnie zakupów mam jeszcze dwie rzeczy, które są na prezent i mam jeszcze te butki, co wzięłam sobie, to Damian też wziął dla swojej mamy. Takie one są z misiem. Mega cute. Wleci z nimi stylówka na TikToka u mnie, także zapraszam. <laughs> No a generalnie to nagrywaliśmy jeszcze teraz trochę TikToków, porobiliśmy sobie zdjęcia przed domem, już trochę się tak bardziej ogarniamy, jak widać, żeby się przenieść na górę, obejrzeć jakiś film. Będziemy się zaraz myć. I w sumie to tyle, no. <laughs> Nie dzieje się tu dużo na tym vlogu, ale to też taki jeden z pierwszych vlogów. To jest Damian.
I dopiero się, myślę, rozkręcimy z czasem, żeby nagrywać fajne filmy. Chciałam zobaczyć, jak wyjdzie. Chyba wyszło spoko. Także życzę Wam miłego wieczoru.